Hmm. Chyba za dużo dzisiaj wypiłem. Dobry, z tej strony Luigi, a ze mną jest
Siema ja. Mikser.
Mikser właśnie. Ciekawostka, nie wiem co z tym serwerem jest nie tak, ale... Jest jakiś dziwny, ma... Słychać muzyczkę na spawnie Spooky Skeletons, bardzo cicho, nie wiem czy słychać na nagraniu, chyba nie. Chociaż czekaj, daj, daj chwilę, bądź cicho, zobaczymy.
Halo? Okej. Sorry, wbiłem ze dwóch, bo do mnie dzwoniła mama.
No nie no dobra, tak czy owak, nie wiem, może słychać, może nie. Są jakieś światełka i... Co najzabawniejsze, będą zaklęcia, panie i panowie, na tym serwerze są zaklęcia po zabiciu. Więc jeśli kogoś zabijemy, będziemy mieli przewagę, będziemy mieli zaklęcie. Może być zabawnie, może być nietypowo, zna zasady?
Tak, znam.
Ale i tak podam jak zwykle. Nie zbieramy inteli, leczymy się dopiero po zabiciu kogoś. Wybieramy randomowo klasę plucz na początku i jak i dodatkowa zasada, jeśli chcemy, jak się trafi heavy, to zmieniamy. Chcesz to?
Yy... Okej, może być.
Każdy to, na to się zgadza. Dobra, ja wybiorę dzisiaj sobie pierwszego.
Demoknajcik?
Nie, ludzie nie lubią jak to zaczyna. Dobra, niech będzie tak. Mam księgę. A nie, nie mam. A i będę tak musiał w każdej postaci sobie wybierać. Bosko.
Zauważyłeś, że tutaj na tych tablicach są te, y, tego, tego update'a, tego...
Tak, tak, wiem. Dobra, gotowy do wyjścia? trzy, dwa, jeden, wychodzimy.
Okej, spoko.
A, ty już byłeś na...
O, shit!
A, do wody, te? Taki mądry? Teraz padam.
No. Patelnia czy za... O Jezu!
A, to było za blisko. To było za blisko, zdecydowanie. Tak, umieści mi tą księgę. Potrzebuję jej, dobra. Tą postacią się pojadę. W ogóle mam dwa zgony, one się nie liczą. Dwa razy nie wiem w sumie co się stało, ale po prostu jest... A nie, jeden właśnie ten. Chwila, ja zabiłem raz bota, bo był jakiś chory bot na serwerze i ty mnie zabijesz, czyli jest... Ogólnie z obydwu muszę sobie odjąć jeden, czyli jest zero jeden dla ciebie na razie. Aj, muszę nadrobić. Jakiś chory ten serwer. Jeszcze masz zaklęcie?
No.
Z wody byś wyszedł. Prosto w ryj.
Solny!
Prosto w ryj. Jakie zaklęcie?
No kur...
Jakie, jakie, jakie? Okej.
Losowa klasa, okej, co mi... Pyro!
Chodź na most, nie?
Fajnie.
Na moście zaraz będę. Ja pierdolę. I już mi się te zaklęcia podobają. Normalnie ja ten serwer chyba dodam do ulubionych i będę się starał na nim robić pojedynki, bo już mi się to podoba.
Okej, spoko.
Już wyszedłem.
Jesteś na moście?
Tak, już jestem.
Okej, tutaj jesteś, okej. Surprise!
Kurde!
Niewidzialność!
Aha, dobra, losowa klasa. O nie, taka klasa, której, którą nie umiem grać.
O!
Na wiejskiej chacie już najwyżej ją kokrzę.
Nie no, nie mogę, te czary są już zajebiste, kurwa.
Ale...
Uwielbiam ten serwer, chodź tu, chodź.
Nie!
Nie. Będzie bombowo! Dynie. Jezu, ten serwer jest zajebisty.
O! Mam... A twoja ulubiona klasa? Kurde!
O, fajny nagrobek.
No.
Dzięki za przejażdżkę, Mikser. No, ja również dziękuję.
No super, teraz medyk.
Jakiś dziwny nagrobek.
Teraz medyk.
Nie no, trochę... Jeszcze raz cię zabiję i dam ci się zabić, żebyś miał przewagę z zaklęciami, okej?
Jeszcze tą muzykę. Czekaj, bo tutaj jest ten...
Okay? To jest jakieś chore.
Bomby.
Raz. Bombowo!
O. Przegram pewnie.
Apokalipsa! Akrakadabra! Bum, cyk, cyk.
Mi brat zmieniał te.
Ta.
Temki mi zmieniał.
To jest przegięte.
Dobra, gram moją ulubioną klasą, którą kokrzę.
Za, zabij mnie, czekaj, ząbek doszedł jakiś. Ząbek! Can you speak English? Zabij mnie.
Dobra, szukam, już nie wiem. A czego on jeszcze... A, doszedł do ciebie.
No.
O, ale mam fajny, fajny, zarąbisty. Par. Ja ogarniam. I'm, I'm German.
Nie potrafię po niemiecku. Mam jedynkę na koniec, nie no ty.
Ja trochę. Ja na koniec roku mam czwórkę. Live for... Aha, myślałem, że to on napisał tutaj.
Dobra, jakaś kurwa. Nie ta klasa, już jestem martwy.
No nie już z soldem?
Jak...
Nie.
Nie, nie jestem soldem, była randomowa klasa, tu jesteś. No jakie masz zaklęcie dla mnie?
A właśnie.
A, takie.
Nie mogę cię dotknąć! Gówniana patelnia! O, wreszcie!
Co? Jaki O P, możesz mnie atakować nawet z niewidzialnością. Odwal się! Kurde. Ja jeszcze żyję!
Skał tu? Dwóch zmarłego?
Ja pierdolę, nie, jestem martwy.
Żebyś mi backstaba nie założył.
O tutaj!
Nie wyszło.
O kaczuszki, właśnie ja mam tą kaczuszkę, co ten...
Serio? Ile ona kosztuje?
No? trzy dziewięćdziesiąt dziewięć euro.
No to to, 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 to wiem, ale to jest chujowe, to płatny event.
Ale niby coś tam było, że itemki dostajesz jak ten.
No i co, tyle?
No jakiś jak tam piąty level nabijesz te chyba trzy rafiny czy coś takiego. O kurde, już nie żyję!
Ja też.
Jest! Ale się uratował, ale zginę od... od... No, no zginąłem.
Myślałem, że zaklęcie w końcu rzucisz albo coś, ale nie. Ci... To zaklęcie.
Nie, bo ja jak byłem na bąku, to ten, dobra, losowa klasa. No i twoja ulubiona chyba.
Hmm.
Demo.
Czekam.
Spoko. Aha, tam siedzi.
Nie. Wydaje ci się.
Jezu, co to było? Kurde, ja akurat demem. O, gram tą samą klasą, co ty teraz.
Co? Moment! Moment!
Okej, spoko.
Pamięci do Luigiego ona zawsze lubiała brzydkie sz sny. Od kiedy jestem kobietą? Od kiedy ja się pytam? Jaki ten serwer jest chujowy?
O kurde!
Walcz! Przestraszyłem się.
No kurde, znowu tą klasą gram. Mam jeszcze beznadziejny spadochron, który... What the fuck, co on tam robi?
Bawi się. Pięć kaczuszek zebrałeś.
Ile... Ile z ciebie kaczuszek wyleciało?
Hm. Random. Ach, znowu ten, znowu ten pan.
Hello?
Dobra.
To...
Mhm.
Spy tam, nie?
Jaki spy.
O nie! A spy jednak. Nie!
Zadźgam cię. Dobra. Jezus Maria!
Jo, kurde!
To jest jakieś... <coughs> To jest jakieś chore.
O, moja ulubiona.
Obaj kompletnie zjebaliśmy sprawę, serio.
O kurde, na razie mnie to... Bijesz.
Co to robi?
O Jezu! Co to za gówno?
Jeden damage, fajnie. Zadałem tym jeden damage, czuję się taki dobry.
A to jest z jakimiś nietoperzami. Aha. Aha, Aha.
Brawa dla mnie. Czekaj, ile w końcu jest? E, heavy nie.
O nie, nie.
Ile jest? Dobra, wygrywam. Trzema punktami jest dobrze. Gdzie jesteś?
O shit, widzę, że ty snajpem grasz teraz.
Ale gdzie ty jesteś? A, tam.
Tutaj. Nie, nie spaj. A właśnie ty ten bank, yy, Boże, bank, yy, ten taunt do... Masz jeszcze go?
Zabiłem.
Ten do tego, do dema, dema? Masz ten taunt?
Eee, ta.
No, no, Soldem to...
Miło, że on nie bije.
Soldem to ja trochę umiem grać. Troszkę. Ale nie jestem jakiś super wykokszony. Co to?
Co to? Co to?
Co to jest?
Chwila, moment.
Co to jest? To jest jakaś kurczakowa! Czy kutasowa?
Nie. Nie.
Lodos kutas chyba.
No właśnie to jest kutas. Co to ma być? Kolega strzela do mnie kutasami. Nie, nigdy więcej na tym serwerze nie gram. To jest chore.
Ale dziwne.
Chore w cholerę. Wracaj z tych kanałów.
Ale czekaj. Jakby co, i to ja nie przejmuję, tylko wyjdę sobie tędy. Widzę, jak on wolno chodzi. Wydaje mi się czasem, że wolniej chodzę soldem niż tym grubym.
No jak to zaraz. Jaką to masz broń, że we mnie strzelasz? <clears throat>
No nie wiem, no zwykłą mam, zwykłą.
Jako z pierwowzoru, jako z normalnymi pociskami strzelałem. Ciekawe.
A to bardziej... Aha, super.
No to już wiem, gdzie jesteś.
Ale to nie ja, to nie ja.
A nie, to on. No tak, tak, tak. Ale nie, on raczej...
W ogóle co to, co? Te światła też jakieś pokręcone.
Prosto. Hu, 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 hu. Ten car mi wygrał grę. Tylko że ja go zjebałem, nie wskoczyłem. Ja pierdolę, ale zrobiłem.
Jest! Ale mam zarąbistą klasę.
Gdzie jesteś? Przyznaj się.
Właśnie kupiłem sobie do tej skrzynki, jaki kluczyk kupiłem sobie i powiem ci, nawet fajna ta teczka. Mam ją teraz na sobie. Coś się nie udało.
Zróbmy to tak. A, tutaj jesteś. Hmm, co ja mogę zrobić? Najzabawniejsze jest to, że nic.
Nie! Kurde! Ale...
W LoLu by to się nazywało kejtowanie.
La, ja, ale ze mnie lamus w tej rundzie, nie?
Ech. Bywali gorsi, że tak powiem. No ten serwer jest jakiś dziwny. Nigdy więcej na nim nie gram.
<laughs> Ale najśmieszniejsze było z tymi rakietami.
Czekaj, czekaj chwilę.
Dobra.
Chodź tu.
Że co? I, i ty, intele są w ogóle otwarte, nie?
Co to? Słyszysz to?
Tak, słyszę.
Wy to co to jest?
Upuszczamy naraz ten. Co chwila teczkę przez i podnosimy, przez to ta baba wariuje. Dobra, gotowy do pojedynku?
Gotowy.
Wracaj tam. Wracaj na tamtą stronę. trzy, dwa, jeden już.
Ty.
Jebałem. Bo ty ładowałeś ten amunicję i dlatego.
Amunicję.
O, już nie jest robotem.
O!
Jak miło.
Czekaj, aha, ja nie mam tego założonego czary.
W końcu! Jak ja na to czekałem.
Ty, ale on ma fajne ubranko, ten typek. Co ja mam?
No wierzę.
Tego.
Gdzie jesteś?
No ja? O Jezu! Nie, tylko nie Demon Knight! Tylko nie Demon Knight!
Jednak Demon Knight. Oh, that's nice.
Uuu, kokrzę tą klasą.
Mhm. A ja koszę tą klasą, zobaczymy, kto lepiej zagra. Mhm.
Akurat mam dobre itemki do tej klasy, znaczy, po, które mi się podobają, bo nie
Oho, jakiś mister Fniam wchodzi, za niedługo kończymy pojedynek. A, to, to już było.
Jezu, gdzie ty jesteś?
Tu.
Aha. Dobra, czekaj, żebyś mnie nie zabił przypadkiem, to zrobimy tak.
A, bąk.
Pan chciał... Jo! Co?
Mówiłem, że ja tą postacią strasznie dużo grałem?
Ile masz... Yy, właśnie mogę sentry stawiać granic?
Możesz!
A, to fajnie.
No to już wiem, gdzie mam lecieć.
No. Dobra, wiem, gdzie, że gdzieś tutaj jesteś. Dobra, czekaj, jeszcze tutaj sobie rozbuduję. Ale dobra, nie będę kampił.
Ładna kampa.
Co to jest?
To ja. Woda cię nie zbawi.
I miałeś rację, chyba będę przegrany, bo...
Rico przegrał chyba ileś tam do dwóch, więc wiesz. A ty masz chociaż osiem kili.
Co to za muzyczka, słyszysz ją?
No tak, spooky, spooky skeletons. Shit.
Słuchajcie.
Głowa mi eksplodowała.
Ja ten system powiedział...
A nie, ja też strzelam tym czymś. Może chociażby, że matka krów to naprawi. Nie chcę...
Jezu, co to było?
No, ja nie chcę do ciebie strzelać. <clears throat> Więc ja będę kulturalny i wezmę wyżymaczkę krów.
Ojejku. Ja będę niekultura. No! Boli, boli!
Dobra, zrobię to. A, ty tu jesteś. Jeszcze lepiej.
Ej.
Mm.
No ja i ten Freeman teraz...
No, to co, kończymy?
No, może. Jeszcze raz. Ostatniego killa. O kurde!
Jestem czarnoksiężnikiem pierdolonym.
Dobra. Może wykokrzę jeszcze nią.
To co, kończymy?
No, możemy.
Tak więc podsumujmy wyniki.
No, przegrałeś.
Jest siedemnaście, bo ja zabiłem bota i tego kolesia teraz, do ośmiu, bo sam zginąłem raz, nie przez tego. Więc jest siedemnaście do ośmiu.
No, no to yy, na mostek się pożegnamy.
Jezu, ten serwer jest chujowy, dosłownie.
No widzę właśnie.
No to idę już na moście pożegnać.
Tylko uważaj, żeby ten Freeman cię nie zabił.
Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. A ja się z wami...
Dobra, przybiję.
Masz coś do powiedzenia jeszcze na koniec?
No to pozdrawiam mojego kolegę Piotrka, który jest chory teraz, przeziębienie.
Ech, ja też byłem. Chodź, jeszcze potrolujemy, chłopie.
Dobrze. Gdzieś tu Loratu. Jezu, co to było?
To tylko ja. Ja się z wami żegnam. Narka.
No, siema.